W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mówi Zofia z Krakowa. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Dzisiaj będę mówić o wizji trzech aniołów z Apokalipsy, rozdział czternasty. Apokalipsa, rozdział czternasty, werset sześć do jedenastu. Potem ujrzałem innego anioła lecącego przez środek nieba, mającego odwieczną dobrą nowinę do obwieszczenia wśród tych, którzy siedzą na ziemi, wśród każdego narodu, szczepu, języka i ludu. Wołał on głosem donośnym: ulęknijcie się Boga i dajcie Mu chwałę, bo godzina sądu Jego nadeszła. Oddajcie pokłon temu, co niebo uczynił i ziemię, i morze, i źródła wód. A inny anioł drugi przyszedł w ślad, mówiąc: upadł, upadł wielki Babilon, co winem zapalczywości swego nierządu napoił wszystkie narody. A inny anioł trzeci przyszedł w ślad za nimi, mówiąc donośnym głosem: jeśli kto wielbi bestię i obraz jej i bierze jej znamię na czoło swe lub rękę, ten również będzie pić wino zapalczywości Boga, przygotowane, rozcieńczone w kielichu jego gniewu, i będzie katowany ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi, nie mają spoczynku we dnie i w nocy czciciele bestii jej obrazu i ten, kto bierze znamię jej imienia. Ci trzej aniołowie symbolizują ludzi, ludzi, którzy mają zanieść poselstwo narodom i plemionom. Tymi ludźmi jest Kościół Adwentystów Dnia Siódmego, jest Kościół Ostatków. Jest to ostatnie poselstwo Boże do ludzkości przed drugim przyjściem Pana Jezusa Chrystusa. Apokalipsa czternaście, sześć do siedem. Potem ujrzałem innego anioła lecącego przez środek nieba, mającego odwieczną dobrą nowinę do obwieszczenia wśród tych, którzy siedzą na ziemi, wśród każdego narodu, szczepu, języka i ludu. Wołał on głosem donośnym: ulęknijcie się Boga i dajcie Mu chwałę, bo godzina sądu Jego nadeszła. Oddajcie pokłon temu, co niebo uczynił i ziemię, i morze, i źródła wód. Te, ten anioł le, leciał przez środek nieba. Co to znaczy przez środek nieba? To znaczy, że on będzie widzialny i słyszalny przez całą ludzkość. I że poselstwo jego będzie bardzo ważne.
Co on zwiastuje? Zwiastuje on odwieczną dobrą nowinę, Ewangelię. Ewangelia mówi o Chrystusie, o tym, o, ja, że On przyszedł po raz pierwszy na ziemię, o Jego życiu, o Jego śmierci na Golgocie, o Jego zmartwychwstaniu, w niebowstąpieniu, o orędowaniu Jezusa w świątyni niebieskiej, o powtórnym przyjściu Pana Jezusa Chrystusa, o Królestwie Chrystusowym, o tysiącletnim Królestwie Chrystusowym w niebie. Komu zwiastuje on Ewangelię? Zwiastuje on Ewangelię wszystkim ludziom, wśród tych, którzy siedzą na ziemi, wśród każdego narodu, szczepu, języka i ludu. Jest to poselstwo bardzo ważne i podniosłe. Ten pierwszy anioł głosem donośnym mówił. Co on mówił głosem donośnym i dlaczego głosem donośnym? Dlatego, żeby każdy człowiek go usłyszał i że poselstwo jest bardzo ważne. On wzywał wszystkich mieszkańców ziemi, aby okazała ludzkość bojaźń przed Bogiem i oddała Bogu cześć. Co to jest bojaźń przed Bogiem? Jest to uznanie Pana Boga, jest to uznanie Jego praw, chodzenie z Bogiem i przestrzeganie przykazań Bożych. Czego żądał anioł od ludzi? Aby oddać pokłon temu, co niebo uczynił i ziemię. Dlaczego zażądał oddania chwały Bożej? Bo godzina sądu nadeszła. Godzina sądu rozpoczęła się w, w roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym. Wynika to z Daniela osiem czternaście. On zaś powiedział do niego, jeszcze przez dwa tysiące trzysta wieczorów i poranków, następnie świątynia odzyska swoje prawa. Pierwszy anioł charakteryzuje następująco Boga jako tego, który stworzył niebo i ziemię i i wszystko, co jest na niej. Morza, źródła wód, czyli że Bóg jest stworzycielem, co przypomina nam zwrot oddajcie pokłon temu, co stworzył niebo i ziemię, i morza, i, źródło, i źródła wód. Przypomina nam drugą Mojżeszową, rozdział dwudziesty, werset dziesięć do jedenastu. Przypomina nam czwarte przykazanie Dekalogu Bożego. I dzień jest siódmy, zaś siódmy jest sabatem ku czci Twego Boga Jahwe. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani ty syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twoich bram. Bo w sześciu dniach uczynił Jahwe niebo i ziemię i morze oraz wszystko, co jest w nich. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Jahwe dzień szabatu i uznał go za święty. Zarówno w, w dekalogu, w, w, w dekalogu Bożym, w czwartym przykazaniu, jak i w poselstwie pierwszego anioła jest pieczęć Boża. Pieczęć Boża, która zawiera władcę. Władcą jest Bóg Jahwe, tytuł, tytuł Zbawiciel i zakres panowania, całe niebo i ziemia. Czwarte przykazanie dekalogu jest bardzo ważne, ponieważ rozpoczyna się z słowem pamiętaj. Pamiętaj podkreśla ważność czwartego przykazania. Związek poselstwa pierwszego anioła z czwartym przykazaniem dekalogu Bożego wskazuje na ważność poselstwa w dniach ostatnich. Mamy więc ulęknąć się Pana Boga, oddać Mu chwałę jako władcy wszechświata, gdyż rozpoczął się sąd Boży nad nami. Drugi anioł, anioł obwieszcza, że upadł wielki Babilon. A inny drugi przyszedł w ślad mówiąc: upadł, upadł wielki Babilon, co winem zapalczywości swego nierządu napoił wszystkie narody. Co to jest Babilon? Babilon są to kościoły, które pomieszały naukę Bożą z naukami ludzkimi. Co znaczy zwrot winem zapalczywości swego nierządu napoił wszystkie narody, oczywiście Babilon. To znaczy fałszywymi naukami ludzkimi, sprzecznymi z prawem Bożym, ten Babilon napełnił całą ludzkość, rozprzestrzenił po całym świecie. Babilon te nauki rozpowszechnił wśród całej ludzkości. Anioł drugi więc ogłasza upadek Babilonu, to jest upadek wszystkich kościołów, które pomieszały nauki ludzkie z Bożymi i, rozpowszech- i je rozpowszechniły wśród całej ludzkości. Jakie poselstwo głosił trzeci anioł? Trzeci anioł. A inny trzeci anioł przyszedł w ślad za nimi, mówiąc donośnym głosem: jeśli kto wielbi bestię i obraz jej i bierze jej znamię na czoło swe lub rękę, i ten również będzie pić wino zapalczywości Boga, przygotowane, rozcieńczone w kielichu jego gniewu, i będzie katowany ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka. A dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi i nie mają spoczynku we dnie i w nocy czciciele bestii i jej obrazu i ten, kto bierze znamię jej imienia. Jest to, co to jest bestia? Jest to potęga religijno-polityczna występująca w Apokalipsie trzynaście, werset jeden do osiem i w Daniela siedem, werset dwadzieścia cztery do dwadzieścia sześć. Proszę uprzejmie przeanalizować te rozdziały, gdyż w nich znajduje się definicja bestii i charakterystyka bestii. Co to jest znamię bestii? Znamieniem bestii, znamię bestii jest przeciwieństwem do znaku Bożego. Znakiem Bożym jest święcenie, nie, jest święcenie soboty. Ezechiel dwadzieścia, dwadzieścia. Ezechiel, rozdział dwudziesty, werset dwudziesty. Święćcie też moje szabaty, które niech będą znakiem między mną a wami, aby poznano, że ja jestem wasz Bóg. Dwunasty werset. Dałem im także szabaty, aby były znakiem między mną a nimi, aby poznano, że ja jestem Jahwe, który ich uświęca. Więc znamieniem bestii jest święcenie niedzieli. Co się stanie z tymi, którzy czczą bestię i przyjmują znamię bestii? Zostaną ukarani jeziorem ognistym, drugą śmiercią. A czy to jezioro ogniste będzie Wiecznie się palić. Co to znaczy, że wiecznie będzie się palić? Przeczytajmy Judy jeden, Judy werset siedem. Jak Sodoma i Gomora i w ich sąsiedztwie położone miasta w podobny sposób, jak one oddawszy się rozpuście i pożądaniu cudzego ciała, cudzego ciała, stanowią przykład przez to, że ponoszą karę wiecznego ognia. Więc tutaj jest wieczny ogień w Sodomie i Gomorze, ale przecież się nie pali te, ta Sodoma i Gomora wiecznie. Czyli wieczne, wieczny ogień nie, nie wskazuje na, wiecz, na okres, tylko na skutek. Wiecznie będą wytępieni bezbożni i szatan. Wiecznie została zniszczona Sodoma i Gomora. A co mówi Apokalipsa o świętych, którzy przestrzegają przykazań Bożych? Apokalipsa, rozdział czternasty, werset dwunasty do trzynaście. Tu się okaże wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiary Jezusa. I usłyszałem głos, który z nieba mówi: napisz, błogosławieni, którzy w Panu umierają już teraz, zaiste mówi Duch, niech odpoczną do, od swoich mozołów, bo idą wraz z nimi ich czyny. Więc jest tu pochwała wytrwałości świętych i dekalog Boży stanie się probierzem, stanie się sprawdzianem dla ludu. Omówiliśmy trzy ważne poselstwa Boże, które głoszą adwentyści dnia siódmego przed przyjściem Pana Jezusa Chrystusa na ziemię. Wsłuchajmy się w treść tych poselstw, abyśmy byli zbawieni. Módlmy się. Proszę Cię, Jahwe, spraw, aby poselstwa trzech aniołów zostały dokładnie przeanalizowane przez ludzkość i aby ludzkość wyszła z wielkiego Babilonu, nie oddała czci bestii i nie przyjęła znamienia bestii, czyli żeby poszła za Chrystusem i święciła sobotę. Apokalipsa, rozdział czternasty, werset siódmy. Wołał on głosem donośnym: ulęknijcie się Boga i dajcie Mu chwałę, bo godzina sądu Jego nadeszła. Oddajcie pokłon temu, co niebo uczynił, i ziemię, i morze, i źródła wód. Dziękuję.
Dziękuję.